Nam się, wyłonił nam się ten ciemny kask, biało-czerwony kombinezon, drodzy Państwo, z numerem czwartym. Niezagrożona dzisiaj od początku niemalże do samego końca Maja Włoszczowska! Godzina siedemnaście minut. Czekamy, czekamy na drugą i trzecią zawodniczkę. Ja od razu przypominam dyrektorom sportowym i trenerom najlepsze trójki pań. Zapraszam pod ściankę do centrum prasowego. Najlepsze trójki pań elity kobiet, juniorek, junior. Jest i druga! Aleksandra Podgórska! Wielkie, wielkie brawa również dla e, Oli i czekamy na uzupełnienie nam tego pudła w klasyfikacji elity kobiet. Wszystkie e, trójki pań, trójki pań będziemy zapraszali już powoli do centrum prasowego. Zaczekamy jeszcze na trzecią zawodniczkę elity kobiet. I chyba jest, chyba jest w tym ciemnym stroju, tak jest. Z numerem dwunastym Marlena Droździok. Również witamy bardzo serdecznie na mecie. I przenosimy się, drodzy Państwo, od razu do naszego centrum prasowego.